Witam Państwa serdecznie, Tomasz Jurek, Panorama Informacje. Już tyle odcinków dla Państwa przygotowaliśmy, ale miejsce, z którego dzisiaj poprowadzę rozmowę z moimi gośćmi, jest niecodzienne, ponieważ jest to miejsce, w którym za kilka dni będzie, będą powstawały kolejne sceny do niecodziennego wydarzenia, którym jest film. Witam serdecznie moich gości. Ksiądz doktor Tomasz Szarliński, inicjator, założyciel i prezes Fundacji Dobroczynnej imienia Mikołaja Zebrzydowskiego.
Stowarzyszenie, Stowarzyszenia Dobroczynnego.
Stowarzyszenia. Stowarzyszenia. Proszę księdza, pierwsze pytanie do księdza. O istotę, o, o to, skąd ten pomysł się zrodził.
Tak. W grudniu pewnego mglistego zimowego dnia przyszedł do mnie obecny tutaj Jarek Leski.
<laughs> Jarek Leski.
No i e, tak usiedliśmy razem w fotelach, co za nową inicjatywę przyniósł, zastanawiałem się i mówi tak, może byśmy zorganizowali e, i może byśmy nakręcili w ramach e, obchodu czterystulecia Fundacji, lokacji Miasta Kalwarii, może byśmy nakręcili film o Mikołaju Zebrzydowskim. Ja tak słuchałem tego, zastanawiałem się, co by to mogło być. I tak w momencie właściwie taki scenariusz przeszedł mi przez głowę. Właściwie w momencie opowiedziałem go. Jarek zaaprobował, że to, stwierdził, że to dobra myśl i całkiem sensowny i możliwy przede wszystkim do nakręcenia scenariusz filmu nawiązujący do lokacji miasta. No i tak, i tak rozpoczęliśmy właściwie ten projekt. A potem kolejne spotkanie nastąpiło w grudniu z Piotrem.
No właśnie, bo jednym z, z naszych gości, szanowni Państwo, jest y, znany i ceniony aktor Teatru Ludowego w Krakowie, y, Piotr y, Piecha. Piotrze, y, na co dzień deski Teatru y, Krakowskiego, a w ostatnich dniach y, plener, film. Tobie jako y, zawodowcowi, y, gdzie lepiej się gra? Czy w ogóle można y, porównywać y, granie w teatrze z grą właśnie w plenerze? W teatrze otaczają cię profesjonalni aktorzy, tutaj praktycznie każdy jest amatorem oprócz ciebie.
Znaczy, serdecznie witam i dziękuję za zaproszenie do tego programu. Cieszę się, że kochani widzowie uczestniczycie również w tym naszym projekcie. I dziękuję za zaproszenie. A odpowiadając na zadane pytanie, powiem tak. Wszystko, co tutaj się dzieje na planie filmowym, czego świadectwem jest również na, nasze spotkanie w gronie takim organizacyjnym, w miejscu, gdzie będą kręcone następne ujęcia do tego filmu, wszystko odbywa się profesjonalnie. Różnica jest tylko taka, że ci, którzy ze mną występują, nie robią tego zawodowo. Ja, to jest mój zawód. No, rozróżniamy coś takiego, to jest mój zawód, ja się z niego utrzymuję, prawda? Wykonuję go. Inni, pracując amatorsko, robią to z miłości. Mają inne zawody lub też są na przykład pracownikami Domu Pomocy Społecznej, czy też warsztatów terapii zajęciowej. To są pracownicy albo też uczestnicy tych warsztatów lub mieszkańcy D P S-u. Natomiast staramy się to robić profesjonalnie. Pod każdym względem, od rozmowy, od tego pomysłu, o którym mówił ksiądz Tomasz, a tutaj uśmiechał się Jarek Leski, którego pozdrawiamy, bo w tej chwili stoi za kamerą. <laughs> Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Wszystko dzieje się profesjonalnie. Staramy się dbać o kostiumy, staramy się dbać o takie tradycje tutaj tego miejsca, Zebrzydowic i Kalwarii Zebrzydowskiej, szczególnie o, o to, żeby historycznie również temu sprostać, temu wyzwaniu, bo to nie jest współczesność, tylko chcemy poprzez ten film nawiązać do przeszłości, czyli wrócić, przenieść widza i uczestnika do wydarzeń z tysiąc sześćset siedemnastego roku.
No i właśnie, w tym momencie chciałem zapytać, e, Piotrze, o e, te źródła, e, w oparciu o które tworzycie ten film. E, Czym są te źródła? To są jakieś zapiski z kronik ojców Bonifratrów, yy, zapisy na, na temat lokacji miasta Kalwaria Zebrzydowska, w zasadzie Zebrzydów.
O, o tym to mo-, może najpełniej wypowiedzą się inni uczestnicy tego naszego dzisiejszego zgromadzenia i tej rozmowy z Państwem przed telewizorami. Natomiast tak, tak, sięgamy do, z tego co wiem, to sięga się tutaj do, do zapisków, które są zapiskami i, histo-, i badaczy historycznych, i zapisków historycznych. Także to jest szerokie tutaj, więcej ksiądz Tomasz może na ten temat pewnie powiedzieć inni, inni uczestnicy. Natomiast ja jeszcze wrócę do profesjonalizmu. To niezwykłe grać z ludźmi, którzy odnajdują się w tym miejscu. To znaczy żyją tu na co dzień. To są mieszkańcy Zebrzydowic, Kalwarii Zebrzydowskiej. To niezwykłe. To są amatorzy, tak, miłośnicy tego miejsca. Oni wybrali to miejsce, oni tutaj żyją. Czasami, że tak zrządził to los, czasami z wyboru. I to jest niezwykłe, że praca jest wśród ludzi, którzy opowiadają o tym miejscu, jakim jest Kalwaria, ale przede wszystkim uczestniczą też w opowieści o człowieku, bo to jest niezwykłe. Jednoczy ze, zarówno Zebrzydowice, czterysta, czterysta lat, czyli sześć lat temu odbyła się tutaj uroczystość lokacji właśnie zakonu Bonifratrów w Zebrzydowicach. Teraz po sześciu latach jest opowiadana historia Kalwarii Zebrzydowskiej. To jest niezwykłe. Łączy to postać człowieka Mikołaja Zebrzydowskiego. O niej, o tej postaci chcemy opowiadać i niesamowite, że opowiadają o tym ludzie, którzy tu mieszkają. No więc czy oni są akurat amatorami? Ja myślę, że oni są jak najbardziej profesjonalistami, zawodowcami w tym, bo oni żyją, żyją tą historią, odkrywają tę historię, a służą pomocą właśnie wszyscy, między innymi ci z nas, którzy siedzą przy tym stole. To tyle jeśli, z mojej strony i, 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 i prosiłbym bardzo o kontynuację odpowiedzi na to pytanie właśnie, jeśli chodzi o te źródła.
Mikołaj Zebrzydowski ulokował to miasto w tysiąc sześćset siedemnastym roku jako Zebrzydów. Później z biegiem czasu przyjęła się nazwa Kalwaria Zebrzydowska. I myśmy chcieli, ażeby opowiedzieć o takiej istocie powstania Kalwarii Zebrzydowskiej, którą jest potrzeba mm, opieki nad pielgrzymka-, pielgrzymami. Wówczas po kilkunastu latach funkcjonowania już sanktuarium ufundowanego przez Mikołaja, napływ pielgrzymów z różnych stron, i ze Śląska, i z Moraw, i z Czech nawet, sprawia, że musi, musi dać im jakieś zaplecze. No i właśnie lokuje to miasto w tysiąc sześćset siedemnastym roku. Wiemy tyle, nie mamy żadnych dokumentów, ale to wiemy. I wiemy również trochę o zwyczajach Mikołaja Zebrzydowskiego. Po roku tysiąc sześćset dziesiątym, kiedy umiera jego żona Dorota, wiemy, że ubierał się na czarno i wiemy, że prowadził taki ascetyczny tryb życia. Poza tym wiemy, że miał takie ogromne serce wobec chorych i wobec ubogich. No i bazując na tej naszej wiedzy stworzyliśmy scenariusz, który szanuje z, z jednej strony historię, a z drugiej strony nawiązuje do mm, obecnych czasów. Tyle możemy na razie powiedzieć o scenariuszu. Na, na razie nakręciliśmy dwie sceny. Jesteśmy w miejscu kolejnej sceny, sceny czwartej, którą będziemy za chwilę przygotowywać do kręcenia filmu. I staramy się wykorzystać wszelką wiedzę, która pozwoli nam zrekonstruować tamte czasy, przybliżyć. No, mnie się wydaje, że tutaj na ten temat brat Ryszard, który reprezentuje pewną wiedzę historyczną ze strony Bonifratrów, on będzie odpowiedzialny za kolejną scenę, a więc opieka braci nad chorymi. To będzie sala szpitalna za chwilę. I teraz ewentualnie, jeżeli by mógł przybliżyć kilka takich szczegółów, jak wyglądała wówczas ta opieka szpitalnicza nad chorymi żołnierzami czy pielgrzymami, którzy tutaj przebywali w tysiąc sześćset siedemnastym. Mniej więcej jak, jak to mogło wyglądać. No.
Bo bracie Ryszardzie, pierwsi bracia, ojcowie z zakonu Bonifratrów docierają tutaj w okolice Kalwarii na początku siedemnastego wieku, dokładnie kiedy?
W tysiąc sześćset jedenastym roku.
Jak wyglądała praca, opieka, to co ksiądz Tomasz tutaj wspomniał, wtedy nad chorymi?
Cóż, to byli chorzy, to byli głównie jacyś weterani z wypraw wojennych prowadzonych Mikołaja Zebrzydowskiego, także różni pątnicy, którym właśnie, dla których postanowił właśnie ufundować tę, ten, ten przytułek, bo to był właściwie przytułek taki. No ale na owe czasy to ta opieka była bardzo nowoczesna. Każdy z podopiecznych miał osobne łóżko czy jakieś posłanie. Oni byli nawet zgrupowani oddzielnie, zależnie od schorzenia, od stanu zdrowia.
Jak to się stało, że Piotr zagra tę rolę?
Tak. Pierwsze, pierwsze nasze spotkanie dotyczące tego filmu, ponieważ już wcześniej Piotr no, przez długie lata był zawsze obecny przy klerykach w seminarium, więc znaliśmy się nie od dziś, ale pierwsze nasze spotkanie trwało około sześć godzin, sześciu godzin i w czasie tego pierwszego spotkania, tak przyglądając się Piotrowi, on tam mówił sobie, mówił, a ja sobie myślałem, to będzie dobry Mikołaj Zebrzydowski. Patrząc na jego powagę, yy, patrząc na jego włos i myślę sobie, nie, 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 to będzie Mikołaj Zebrzydowski. Ale potem w trakcie tego naszego projektu Zebrzydowski dwa tysiące, ponieważ ten nakręcenie filmu jest właściwie taką częścią całego roku takich warsztatów teatralnych, które tutaj Piotr prowadzi u nas. Więc później tak przez chwilę zastanawialiśmy się, a może cały film oprzeć, e, oprzeć tu e, właśnie na amatorach.
Niemniej, niemniej tak po takich różnych dylematach, które mieliśmy, dojrzewała taka myśl, że on właściwie przewodził tym wszystkim naszym warsztatom, tym wszystkim naszym dokonaniom. Tam, gdzie się on pojawiał na warsztatach, tam zaczynał się teatr. I w taki naturalny sposób, w naturalny sposób, kiedy on się pojawia jako aktor, wtedy wszystko wokół przyjmuje taki charakter teatralny. Ja zauważyłem. Wtedy wszyscy zaczynają grać. Kiedy on się pojawia jako aktor.
Myślę...
I w, i w tym momencie, i w tym momencie, kiedy przyszła ta myśl, kto ma zagrać Zebrzydowskiego, w naturalny sposób e, odpowiedź przyszła, przyszła sama, dlatego, bo wraz z nim pojawia się teatr, pojawia się film, kiedy on wchodzi.
Odpowiedź przyszła sama.
No. I nikt inny by tak nie zelektryzował całego towarzystwa, zintegrował wokół tego przedsięwzięcia, jak on właśnie, no bo przez to, że on jest aktorem.
Ja nawet Państwu powiem, że to dzisiejsze nasze spotkanie zostało w pewien sposób wymyślone i wy, wyreżyserowane przez Piotra. Nie ma co się czarować. Film to również dosyć duże przedsięwzięcie, jeżeli chodzi o kostiumy. Jak w tej kwestii sobie radzicie? Grzegorz może na ten temat coś.
Tutaj wcześniej, wcześniej brat, brat Ryszard właśnie zwrócił uwagę, że w tysiąc sześćset jedenastym roku bonifratrzy tutaj otworzyli szpital, zajmowali się chorymi, potrzebującymi. My tutaj na co dzień zajmujemy się w Domu Pomocy Społecznej potrzebując chorymi mężczyznami. Warsztat terapii zajęciowej też jest dla trzydziestu pięciu uczestników. I chciałem powiedzieć, że powstaje film, powstaje teatr, przedstawienie, ale to wszystko jest wpisane w naszą taką codzienną pracę, gdzie teatr przez sztukę to jest kontynuacja naszej terapii. I to jest takie, to jest fantastyczne, ponieważ wszyscy mieszkańcy, pracownicy są zaangażowani w to wspólne dzieło. A więc kostiumy <clears throat> powstają w pracowni krawieckiej, dekoracja, rekwizyty powstają w pracowni plastycznej, w pracowni stolarskiej. Także to jest wartościowy, ten projekt jest wartościowy, bo jest, wpisuje się w naszą codzienną pracę. To, co jest najważniejsze, czyli każdy, każdy aktor, każdy uczestnik, każdy mieszkaniec jest, czuje się potrzebny. Czuje się potrzebny i każdego dnia chyba bardziej potrzebny.
Jeżeli chodzi o sprecyzowanie, jakiego rodzaju jest to film, czy można go, Piotrze, nazwać, że będzie to y, krótkometrażowy film y, kostiumowo-historyczny?
Na pewno będzie łączył różne gatunki, bo um, wspomnieliśmy już, że wracamy do początku siedemnastego wieku, ale na tym się nie chcemy zatrzymać, bo wiadomą rzeczą jest, że skoro czterysta lat minęło i to minęło nieprzerwanie, czyli jest co opowiadać o tej historii, prawda? I będziemy się starali, no może nie na przestrzeni wieków, ale <laughs> tych kilku miesięcy, do centralnych uroczystości, które są związane z, z lokacją Kalwarii Zebrzydowskiej, o tym opowiadać. Ale też zostawiliśmy sobie taką furtkę, że przecież historia się nie kończy. Dlatego też, czy to będzie tylko film, a może serial, a może jeśli znajdą się ludzie zainteresowani tym, żeby kontynuować to dzieło, włączą się, w co tutaj oczywiście uśmiechamy się do naszych, do naszych widzów i, i liczymy na waszą obecność, bo tak jak zobaczycie, już możecie śledzić to na różnych forach, jak również w internecie, czy dzięki właśnie waszej telewizji, czy waszym informacjom, to zobaczycie, że zobaczycie tam siebie. Zobaczycie tam siebie. No to jest najważniejsze, prawda? I, i też są tam osoby, które poświęcają się dla tej działalności, są w stowarzyszeniu, a czasami bywa tak, że ta ich <laughs> szczodrobliwość jest aż taka, że zostają bez butów, bez kożucha i bez czapki. Ale o tym to już chyba najlepiej to może Jan powiedzieć. <laughs> Wydaje mi się, to tak chciałem tak zgrabnie przerzucić, bo to jest bardzo istotny element, kto nas słucha. <laughs> Także.
A zatem, a zatem przerzucamy mikrofon do pana Jana Góralczyka. Panie Janie, jak to się stało, że przybył pan na plan filmowy w butach, w odzieniu, a wrócił pan bez?
Myślę, że to jest takie godne uwagi, zwłaszcza dlatego, że reprezentuję firmę obuwniczą, reprezentuję prezesa Polskiej Izby Przemysłu Skórzanego, gdzie w skali kraju, a przypadło mi tutaj, że zostałem bez butów, ale, ale nim to, nim to bym opowiedział, to bym, to bym chciał zwrócić uwagę na jedno. Skąd się tu ja wziąłem, nie? No bo dlaczego tu jest? Tu jest towarzystwo, jest dostojne i to po prostu wyczułem, że jest y, głęboka potrzeba integracji społeczeństwa, że y, nawet nasze otoczenie, nasze społeczeństwo nie zna historii Zebrzydowskiego i myślę, że, że, że będzie mogło się ubogacić tym, co my tutaj im pokażemy. A w związku z tym, że stanąłem przy księdzu, który świetnie wnosi tu wartości, nie chcę go pozostawiać samego. Kiedy mówi zostań, to zostaje. No i tym sposobem po, y, zostałem bez butów.
Zostajesz bez butów.
A dlaczego zostałem bez butów? Ponieważ ta firma, która, ja przyszedłem tu w stroju chłopskim, ale ksiądz proboszcz miał ksiądz Tomasz, okazuje się, miał przygotowany w zanadrzu strój szlachecki dla mnie. No bo tak to trzeba powiedzieć. I zrzuciłem swój strój kożucha, baranicy, gumiaków, to wszystko postawiłem w pewnym miejscu, przebrałem się w strój szlachecki. A kiedy wróciłem po scenach, które, które będzie można obejrzeć, no to nie ma ani gumiaków, ani nic. A jeszcze ten strój trzeba było szybko zdać, i, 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 bo już ten pan musi odjechać. Bez, i, I tym sposobem zostałem bez butów, bez stroju. No i tak to wygląda na dzień dzisiejszy obuwnictwo.
Czy, właśnie po, po prostu pozostali uczestnicy myśleli, że to jest strój chłopski, więc zabrali to na kolejny plan. No więc tak to się stało, że...
Różne, szanowni Państwo, jak...
Ale chciałem, chciałem tutaj właśnie powiedzieć to, co Jasiu tutaj bardzo pięknie zaznaczył, że właściwie ten film integruje, taką pełni rolę integracyjną wokół tego konwentu różnych grup ludzi. Otóż Grzegorz reprezentuje tą instytucjonalną opiekę nad chorymi, niepełnosprawnymi. Brat Ryszard reprezentuje bonifratrów, którzy są gospodarzami tego miejsca. Piotr reprezentuje profesjonalizm tego, te, tych produkcji filmowych czy teatralnych. Jan reprezentuje z jednej strony właśnie społeczeństwo czy parafię, z drugiej strony również przedsiębiorców, których tutaj jest niemało na tym terenie. No i ja skromnie reprezentuję stowarzyszenie, ale wszyscy się tutaj reprezentujecie razem media, ale wszyscy razem reprezentujemy się wokół jakiegoś celu. A tym celem jest właśnie Mikołaj Zebrzydowski, ukazanie jego i pokazanie tej jego wyobraźni miłosierdzia, tego jego pochylenia się nad chorym, pochylenia się nad pielgrzymem, który potrzebuje lokacji miasta, właśnie takiego jego ogromnego serca. I chcemy właśnie przez te cztery lata do, tysiąc, do dwa tysiące dwudziestego roku, przez te cztery lata przypomnieć sobie jego postać. A w dwa tysiące dwudziestym roku, siedemnastego czerwca, uroczyście, naprawdę uroczyście mm, obchodzić czterystulecie jego śmierci, pokazać jego życie, jego dzieło i pokazać, że mimo błędów w jego życiu, które każdy z nas na pewno ma, Jest to wielka postać zasługująca na nasze wspomnienie i piękna postać i warta naśladowania.
Piotrze, do maja to już raptem y, trzy miesiące. Zdążycie? Zdążymy?
No na pewno, to wszystko zależy od planowania. To nie jest na wyrost. Ja powiedziałem o jednej sprawie, wrócę do tego jeszcze nadmienię. Tak, realizujemy pewien projekt w tym roku związany z niezwykłą uroczystością, uroczystością czterystulecia lokacji Kalwarii Zebrzydowskiej. I jako taki opowieść w tym kontekście o Mikołaju Zebrzydowskim zostanie zamknięta w filmie, który będzie dokumentem fabularyzowanym albo w, albo fabułą dokumentalną, na pewno kostiumową, historyczną, tak jak już um, tu zostało powiedziane. Natomiast ja powiedziałem jeszcze o jednym, o otwartości, czyli te cztery lata, o, o których tutaj wspomniał ksiądz Tomasz, to jest jedna sprawa, ale przecież otwarliśmy się i sam powiedziałem, że może to być niekończący się serial, bo postać Mikołaja Zebrzydowskiego jest postacią bardzo barwną. Czasy, w których żył, były bardzo ciekawe, ale przecież to nie musi być koniec, to może się zacząć kolejne czterysta lat, więc może przyszedł czas, korzystając właśnie z dobrodziejstwa mediów i z tego, że możemy y, nagrywać, dokument, być dokumentem, to przecież może takich filmów powstać mnóstwo. I, i z tych filmów może powstać jeden dłuższy albo może powstać serial. My jesteśmy otwarci. Dlatego też mówimy teraz, to jest kolejne odsłonięcie takiej tajemnicy o tym przedsięwzięciu, ale że to nie jest takie jednorazowe, prawda? Jesteśmy otwarci na to, żeby to kontynuować. Tak jak Grzegorz tutaj wspomniał, tak jak wcześniej powiedział brat, to jest praca <clears throat> wieloletnia, to się, ta praca się dzieje, ona jest włączona. Tylko chcemy o tym mówić, ale chcemy o tym mówić w kontekście właśnie tej społeczności, o której Jan tutaj wspomniał, że trzeba, żebyśmy zobaczyli wartość, jaką mamy tutaj na miejscu. I dlatego może tak przysłowiowo to miejsce, to krzesło, które może w tej chwili może, może Jarek pokaże, które on zostawił wolne i to nie wiem, no to takie miejsce jak przy Wigilii, ale to miejsce jest dla was, kochani. Po prostu dla tego, kto chce jeszcze przyjść i włączyć się w to dzieło. Jak widzicie, jest to stół okrągły, czyli dla każdego tu jest ważne miejsce przy tym stole i każdy może zająć to miejsce. Wartością jest to, że ten projekt roz, jest rozwija się, rozwija się, to nie...
No właśnie, zanim te świece woskowe <laughs> dogasną, Piotrze, tańcerzom, tancerzom życzy się połamania obcasów, maturzystom połamania piór, a ty, jako Zebrzydowski, czego życzysz tym wszystkim, którzy są zaangażowani w to dzieło?
Tak. Tak. Tak.
Tak już na sam koniec, bo ksiądz Tomasz się spóźni na mszę.
Tak. Tak jest. No cóż, słuchajcie, Wiecie co, tak sobie myślę, że skoro po czterystu latach wspominamy Mikołaja Zebrzydowskiego, to tak jak już wcześniej powiedział ksiądz Tomasz, że nikt z nas nie jest wolny od winy, ale tak żyjmy, żeby po czterystu latach o nas ktoś zrobił film.
I tu stawiamy kropkę. Ja z Państwem e, się żegnam, ale zapraszam do śledzenia kolejnych e, nagrań Panoramy Informacje, a będziemy nie jeden raz gościć właśnie tutaj w Zebrzydowicach u ojców Bonifratrów. Do widzenia Państwu. A jeszcze jedna rzecz.
A, postscriptum.
Postscriptum.
Jako przedstawiciel społeczeństwa, jako przedstawiciel branży przyznam, że liczę na wsparcie kolegów z branży. Dziękuję bardzo.
Obuwnicy, jesteśmy z Wami. To do roboty.
To do roboty. <laughs> Dobrze, super.